Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku serii MPG na moim kanale. Na samym początku znacie łepeczkę w górę, subskrypcję, komentarz i w widzu <laughs> Zostaw wszystko! Wszystko co jest możliwe, Subskrypcja, Zresztą zrobisz, jak uważasz, to jest Twoja decyzja. Ale jak to zrobić, byśmy mieli super wakacje, chociaż te wakacje już wielkimi krokami zbliżają się do. No nie może nie do końca, ale już połowa wakacji praktycznie za nami. Znaczy za wami, bo ja wakacji nie mam. Zajdziemy po Janinę, pierwsze co? a do niej zadzwonię po prostu. Ja zadzwonię, żeby ona tu do mnie przyjechała. Bo to trzeba w, w, robotę w polu dokończyć, słuchajcie, trzeba robotę... Ty, Jania. Przyjedź tu do mnie na łąkę Na, na, na kartę tego i, i, tak. ja no. no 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 czekam. Dobra na razie Dobra właśnie widzowie Z tego co ja wiem Jarek jest na jakimś wyjeździe służbowym, czyli go tutaj nie będzie dzisiaj Przez co no ja na tym... Na tej tej łące mogę nie pytać dlaczego czy mam brodę i dokle brodę, dokle wąsy i, i okulary założone. Bo po prostu ja się przed Jarkiem muszę kamuflować na tej łące. No niestety tak wygląda sytuacja. E, tak los chciał, że... No muszę się po prostu... Kurde, co ja tu odpieprzyłem. Ja cały przejazd jeszcze raz zrobię wiecie? Ta, bo to tak nie może być. No niestety muszę się przed Jarkiem tu ukrywać, no, no nic nie poradzę. O, gdzieś tu ja nie już gdzieś tu ja nie słychać, już gdzieś tu nie słychać Już ona... Coś tutaj w tej kukurydzy chyba tam szura Patrz Ciema! Cześć Juszka Przyjechałam Super, ty ja się dobrze się ukrywam przed Jarkiem, poznałby mnie? No z tą brodą, doklejoną siatką Ale wiesz On dobrze, że nie zna tej z grabarki jeszcze, bo jej nie widział chyba No nie Ale wiesz, że on ciągle nie zna na no to ciągnij to jako koledze. Ej, dobra, cię w tą, w graberkę wciągnąłem. Nie, ja tak wskoczyłam, wiesz. To cią... od kogoś pożyczyłem po prostu, tak? Taką mamy wersję. Cioń od... Znaczy komuś pożyczyłem. Kogoś pożyczyłem. A ty no, ja ugadałam, że to. Bo Jarek to jest, jest na wyjeździe, tak? Okej. Okay. No, on coś tam z, z tą komendaturą. Wiesz co, generalnie ja teraz na tym polu będę tylko w nocy robić. To widzowie, to jest nasza tajemnica, że proszę wam, was. Nie mówcie Jarkowi, że to jest moje pole, bo on mnie zatłucze. Tego po prostu No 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 wiecie, no ja będę Jarkowi przed Jarkiem się ukrywać i na tym polu będziemy robić tylko i wyłącznie w nocy, obok Jarka nie będzie takie gdzieś jest na wyjeździe Oj. No ale myślisz, że tak ludzie no. dokonają, dokonają tajemnicy Moje widzowie co są, są sztywne gity Moi widzowie Ech. Na pewno się nie wysprzęgło. Na zrobię Dziękuję na Moi widzowie na pewno się nie wysprzęglą Także liczę na ciebie Widzu, że nie powiesz Jarkowi o tym, że tą łąkę mam ja w dzierżawie, tak? No mam po prostu taką... Taką nadzieję, no Ale mi... Nos mi zatkało, tak. No ja ja matko głupi, jak to mówię, o kurde wladę No to twoją, na pewno O, o Ej, gnoju E, staruchu Łapniaku Dobra 5, od koła, że ciebie dostanę Co? A za co? Jak cię schwytam. A mnie nigdy nie schwytasz. Jestem nieuchwytny. Teraz ci łapię za gardło! <grym> Janina! Ura mnie! Janina! Te moja... Dobra, przestań! To moja belarka to właśnie takie grube pokosy. Myślę, że jest chwyta, ale nie się zatka. No właśnie ja nie byłem taki pewien, czy ona jest chwyta, wiesz. Myślisz? No. Nie masz ciągnika tu przy sobie. Nie. Kurde, sześćdziesiątka do niej pociągnie prasy. Dobra, dojdziemy tu do, do końca i zobaczymy. No. Nie najwyżej będziemy tu jeszcze raz przerzucać i wtedy będziemy wiesz. A znasz taką piosenkę? Bayon's On! Es to, es to, es to es opra, no. Znam. Dawaj z nami Bayon' Znasz Znam, to moja ulubiona piosenka. Ja radzimy to! Ja uwielbiam tę piosenkę, ona jest przepiękna. A co, ty nie lubisz się? Wiem, mam mi często coś biewasz. Ooo. Oh. Się po <laughs> To jest tak widzowie jak myślicie, to nie tak, to nie tak. I jesteśmy na radce, że ty mi do ucha taką robisz. Mejo, co? To jest, jest ten te, ry... te, te, co? Prano. <laughs> to już będzie ostatni. Ostatni tak zwany szlif Raczej. Dobra. A, to jest na jeden. Popierdzielony Bo ty jesteś zarąbista za To sprawa jest oczywista. Wyrosłaś na mądrą dziewczynę, dla ciebie zabiję lub zginę. Znasz taką piosenkę? No jak nie? To moja też ulubiona. Zaraz po Sonie Dobra, tu poprzeczniaka. Ty najpierw się robi poprzeczniaka, czy na koniec? No! Bez różnie! Tak? No bo teraz, jakbyś będziesz robił tak do końca, dojeżdżałeś, tu byś miał takie grudy, nie? Najlepiej to chyba na początku sobie zrobić, obiegać i... Właśnie, nie wiem, ty. Tej, ale ja, ja tej, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie, no dobrze będzie, zobacz. Patrz. O kurde. Ty, ty, ty. Może miałeś rację? Ry, dy, ry, dy, Dobra, dy, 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 dy. to trudno no człowiek od tego człowieka żeby się chyba uczyć, co? Chyba od tego człowieka, żeby się kurde uczyć, nie? Wiadomo, oczywiście. No. Będzie to mnie tu denerwować wszyscy. Bo źle, bo... Się. bo źle robię. Ja sobie robię jak umiem, jak chcę. No. I jem sobie co chcę. A ty tego nie rozumiesz, bo jesteś głupi. Ja od 12 lat jem sobie co chcę. To tak gadał. Eee, zdziszek. No, a tam na, wiesz co chodzi, czy nie? Ja wiem, taki jest. tam na tym fajnym ma. Ja od 12 no, lat ja, nie ja, wiem sobie co no. chcę, ale tego nie rozumiesz, bo jesteś głupi. <głos> <głos> bo jesteś głupi. No i dobra. Ale nie wiem, jak się nazywa. Dobra. Składamy szwance. Podpinamy prasę No i zobaczymy, że to będzie pracować, a potem trochę ustawimy. co jeszcze był ciągnik? Ja, im zrobimy. Albo licho, moim zrobimy Ja nie wiem czy on pociągnie takie mokre pokosy Pociągnie, one suche już są Nie, bo ja je w nocy obsikiwałam wszystkim A co tak pies? A ja pies, tak, moim zdaniem Znaczy, no, no co, coś sikasz? Super, widzowie słyszą, co mówisz o mnie Ale no to co, A no sobie, tak... co, ty se gospodarstwo powiększyłeś, na drodze parkujesz? No Teren przejąłeś tu? Tak, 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 no, no, no się nie bo mi się nie chce, no ja prasę tylko podczepiam i słuchaj, ja zaraz w mustanga wsiadam i jadę upadać mustanga! Pacha mi się spociła Dobrze dupa się nie spociła. Ale taką cebulką, Dobra. nie No i to te, ten zaczep tu zobacz, to jest właśnie lipa z tym ciągnikiem, Jest tą presą No nie no chyba czy dobrze jest zapięta? Oj kur. Nie do, zapatrzyłem Za wysoko co? Tutaj to samo przyczepę podpinać, a nie prasę ty No piach. to się nie da inaczej Kleź latkę. O ty, ty ciul! Ty. O ty ciulu ty Tu się nie daj inaczej, to co ja ci poradzę? Ale ładnie te po prostu wyglądają. Kurde, ruwiutko jeden, pięć, wszystkie. Kurde, żade. Tak? Serio czy hejtujesz? Czy, no. Czy no serio! Przepraszam, prawie się zrygałam. Nie, nie szkodzi. Dobra, bierze. Tu bierze, tu bierze, tu bierze, patrz, bierze Ej, to! ale małe. Nie, no bo to małe, bo to ma małe paletko Nie, można poprzeć jak, ale zobaczymy, może na tych yy, wzdłużnych będzie lepiej sypało. No zaraz zobaczymy Zaraz zobaczymy Dobra? Jak to będzie szło tam Dobra, Dobra? O, Ty mogę tak szybko duć? Może trochę przy... Oo, przy, za 10 godzinę. Tam, chociaż na ścianie no może trochę przychębluj, nie? Dobra Ty, ale nabiera, nabiera. Pełną szerokością, ale Patrzę. Idzie. Ty, a to dobrze, o to chodzi, o to chodzi Belka o za... będzie, nie będzie Nie będzie Nie będzie budżet, nie, budżet. nie, bo to za, za lichy towar, wiesz? No weź na poprzeczniok, wiesz, na, na poprzeczniaku Złap tobele na drogę, wysypia, zaraz podjadę, zawiorę ją dla siebie. Ej, no co ty To moje Co ty, co ty No co, co tam, chalo. Dzwoni, i <laughs> A zaś tak sekie co no, to na to, to, to mały pragniesz? Me bimbały No co ty, co ty? Dotknij me klamoty Znam, znam Lubisz to? Co? Czekaj, to nie złapało czy to już pełna presa już? Lubisz to, lubisz Troskę pomarłeś Co tyś ty? Resa jest pełna, a, dopiero teraz belkę puszczę. No ona, ona klapy otwiera z takim opóźnieniem 30 sekund, więc wiesz No ej, naprawdę jest opóźnienie, bo to się wszystko dzieje, to bardziej opóźniono no. od ciebie Sorry, ale to jest si... Co? Co? Kto to powiedział? Dobra Eee, witam ja i na boże z tej strony No żartowałem, to był prank, idzę prank, Ej, ej, Yyy, odwołuj to. Po powiedz, że kot na drzewo wszedł. Kot na drzewo wszedł! Do widzenia! Dobra, dobra. A skąd wiedziałeś, że dzwonię? Ja się do domyśliłem się. Ja po tobie, Ja już wiedziałem, gdzie ty dzwonisz. Ciężko było się domyślić, słuchaj. czy ty możesz mnie teraz szantażować? To jest oh. jedyna rzecz, którą możemy teraz szantażować. I gratuluję ci, że to wykorzystujesz. Super. Dzięki! Kur... Co Ona się nie otwiera. Otwiera tylko! Nie, źle pierobacki grzej w człowieku. To trzeba piznąć w nią. Ty Belka nie spadła. Ty Belka belka <coughs> się zatrzasła. U ciebie też? No, u mnie ona jest rzadko, nie. U mnie też. O, o dobra. wylata! Wylata. To widzicie, widzę jak to z tymi sypmami jest. Pewnie nie jeden z Was ma to, to wiecie jak to, jaka to robota z tą sypmą jest. A ty myślisz, że Jarek by sprzedał dobry no. sprzęt? To, to już zostawię dla siebie, dobrze? Takie tu aluzje, dobra? E, a mogę, na przykład, tw twoj, twój motor w prasę wciągnąć? Nie. Czy moglibyśmy, na przykład, y, twoją bmkę w prasę wciągnąć? Nie mam tak, tak, tak dla ja jest, no tu bękę stoi A, motor No to, Bo to by było takie śmiechowe to by było Dobre, takie... Janina, Boże, dobra, z tej e, strony, zapytaj jak zdrówko Jak zróbeczko, o na komendzie Dobre, dobra. <laughs> dobra, cześć O co ty dzwonisz tam? To ty On mnie lubi. A. Ej belka się turla, belka się turla <laughs> Turla się, turla Patrz, patrz, idzie ona Co On leci. No nie mów tak, trzeba złapać Ur... No co tam jest pakoł! Na stów wjeżdża kawior! nie anioł tylko faraon! E kurde! Janina pomóż mi złapać! Janina! Nie! Mam cię! Stój! Ur... Oh. Ej! Czego zgasiłaś mu ciągnik? Nie. co zgasiłaś mu mój... ciągnik? Nie. Dobra, a co, chcesz tu porobić? A ja trochę widzowi Mustanga pokażę? O, pa jak idzie, pa jak idzie, pa jak idzie! Ale diabeł! Pierednica jak idzie, szatan normalnie! Krzyk. Ty to szatan, weź tu po... ja... ja. moc, ja, moc. Janina. Dobra, a pokazać ci coś? No Paweł dobra. No, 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 Tylko ci pokażę! Pokaż do widza, pokaż do widza, nagrywaj to! No. Nagrywasz to? Nagrywam. Nagrywam kurde, no to, jesteś Gotowy gotowy Dawaj, dawaj, dawaj Linie Jania daj. ja nie Dawaj Odrzutowiec No ja, nie zobacz Dobra, rób tutaj yy, To ja bez BMK na, na podwórko pojadę Dobra, cześć Oś kurczy bieg co be Żebyś się nie męko. musiała się wracać, to ciągniki na podwórko zajedziesz i, i motor Utopię będzie go. stał. Na podwórku stoi Utopię go. nie, nie robię. Żebyś nie musiała łazić. Zaparkowany zaparkowałem na podwórku. Ja biorę mu i idę trochę po, po... wsi się pokręcę, słuchaj. Rob sobie co chcesz, nie dbam o to. Stoi na podwórku twoja BMK, żebyś nie musiała łazić. Rozumiesz, Kleisz Ja Chciałabym ci tylko powiedzieć, spaniaczku. No. Tak byś chciał dotykać mego ciała. Bo ty nawet nie wiesz ile zgłoszeń na komendzie już jest na, co? na pirata drogowego w sportowym samochodzie. No I to... na pewno o ciebie chodzi. A nie o ciebie? Nie, nie, bo ja teraz... Albo nie o Jarka? Jej... Nie. No, a skąd wiesz, że o mnie? Dobra, chcę sobie łabudować, babu. Patrz, patrz, jak teraz to do SP jadę w stronę tego. Ej, przy naszych gospodarstwach, pałek będę dół, pałek będę dół. Ale ja się rozłączam, nie będę z tobą dyskutował. Patrz, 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 widziałem jak coś, ten licznik to jest z minak wyskalowany. Kurde, eeh, bokiem stawia bokiem, ten licznik jest z minak wyskalowany. O oh, święt! Przypieprzyłem. Nie wiem, to tak nie może być, trzeba jeszcze raz trochę się bardziej rozpędzić. Widzicie, to jest problem z tym ustaniem, że on nie skręca w ogóle. Tymuś tak w ogóle nie skręca, no on jest fajnie samochód tylko mało skrętny, no szczerze, gdyby nie to, no naprawdę... Bajka, ty za oknem koszow. Mówię, w szoku byłem co się dzieje tam za oknem, trawa jest koszona Dobra i pe pełen gaz, pełen gaz, pełen gaz, opór, opór, opór I oporowcy razem z nami, jazda opórca Co on zrobił? Co ty zrobiłeś? Proszę Pana! Co Ty zrobiłeś proszę człowieku? Proszę wrócić do pojazdu, proszę wrócić do pojazdu. Co to miało znaczyć? Proszę wrócić do pojazdu natychmiast. Spanowało Pan kolizję w tym momencie. Proszę Pana, proszę wcofać tutaj we wjazd natychmiast. Ja zwolnię na bez policję. Żadnych, bez żadnych żartów proszę Pana. Ja zwolnię na policję w tym momencie. Nie proszę, proszę Pana we wjazd tutaj wcofać. No, no co? muszę chyba wcofać, żeby, muszę podjechać do przodu żebym to wcofać chyba, co? Proszę zgasić silnik, natychmiast proszę Pana celuję do Pana. Słucham? Dobrze. I teraz tak, czy znane jest pomoc kontroli drogowej? Eee, no, spowodował pan kolizję, więc za, zapewne. Nie, proszę co? pana, pan przekroczył prędkość co najmniej ośmiokrotnie, proszę pana, dopuszczalną. Jak ośmiokrotnie? Eee... To jest 50 na godzinę. Tak, proszę pana, ale zostały wnioskowane ostatnio pisma. Eee, pis panią Janinę Bożą, eee, żeby tutaj zmienić eee, do 30, bo łobuzy jeżdżą szybko. Okej, okay. to mimo wszystko to nie było ośmiokrotne przekroczenie prędkości. Proszę pana, jechał pan 230 na godzinę. To jest 8 -krotne? Dobrze to policzę. 160, 90, 120, 150, 180, 210, 240 chyba było 8. -krotne. No to pomyliłem się o 10, no okej. Okay. Eee, znaczy, to, to nie ma. E? Słucham? Ugryzła mnie pszczoła, przepraszam. Znaczy no, wie pan, co dospada pan kryzje w tym momencie? Chciałbym wiedzieć, nie zobaczyć, jaki stan jest mój samochód. Nie, proszę pana, bardzo są zaszybali, bo to prędkość. Mało tego, proszę pana. To chciałbym zobaczyć, proszę pana, zdjęcie z fotoradaru. Proszę bardzo. <grytkość> Co? Jasne, a to odlat... okej, okay, no po 200 metrów, prosto droga... <laughs> ręki... Mm. Okej, okay, a ch prosiłbym, chciałbym zobaczyć legalizację tego, tego fotoradaru. O Jezu, proszę pana, pan naprawdę się chce zbawić w, za w zabawy z TikToka? Yy, no chciałbym zobaczyć, czy na przykład on ma legalizację, bo na przykład yy, niektóre urządzenia, których państw, którymi państwo się posługują, są stosowane w sposób nielegalny i nie mają po a... legalizacji. Tutaj wszystkie mamy legalizację. Pan nie robił obuzacji takiej TikTokowej. Bo odrawiam, no proszę... że teraz popularne jest takie odroczenie żeby i no... w ogóle. No proszę ale... pana, no ale to jest niemożliwe, że ja bym tu 240 jechał. Paniućku drogi, no pan... Paniuśku, kochany, no to jest niemożliwe! To jest samochód, zobaczę pan, na liczniku ma 120 maksymalnie. No co pan opowiadasz? No, no zobaczy proszę... pan! No nie, proszę pana. 120 Nie. No. Tutaj 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, tak, 90, pana, 100. Ale ten to, dwa razy. to jest w milach, typie, o co ty mówisz? MPH. Okej. Okay. No to nawet no. To to, to 120 mil to ile na godzinę? No. To nie może być no. 230. To ja teraz zobaczę. To teraz sprawdzę. 120 razy 1 i 6. 192. Tak, tak, ale mimo wszystko ten może objechać dookoła i dwa razy, tak? No. No dobra, dobra zresztą dostałem no, ja się z panem do ocy no zmierzyłem panu, prędko się pan tutaj łobuzuje <grym> Okej, okay. no, i co, co w dniu dzisiejszym się dzieje? No co? No mandacie, proszę pana, przyjmuje pan czy nie? 3000 Takuje Przyjmuję. panę. Tak prawo jazdy, serde. proszę pana zatrzymuje oczywiście <grym> Jak prawo jazdy A co pan myśli? No pan przekroczył? Tylokrotnie, no dobrze, nawet nie załóżmy, że nie 80, że nie 30 tutaj było i nie przekroczył pan nie no bo na razie znaki nie są zmienione, tylko są 50 tak? No to przekroczył pan 4 no ale nadal, jeżeli nadal, jeżeli przekroczyłby pan nawet tylko o 50, czyli jechałby pan 100, to i tak zabrałby pan prawo jazdy, a pan jechał 200 ja, ponad. I, jasne, to, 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 to ten, ten yy, na Nie miesiące... Mało miesiącem. tego, spowodował pan kolizję z pojazdem to uprzywilejowanym. To pan spowodował kolizję. Proszę pana. Pan kolizji przyjmować? nie przyjmuję, kierujemy sprawę do sądu, od razu mówię. Chce pan yy, dyskutować, tak? W tej sprawie. No, ko z kolizji, o tak, kolizji nie przyjmuje, sprawę kierujemy sprawę do sądu. Prędkość mogę przyjąć i te prawo jazdy na 3 Dobra. miesiące też To najwyżej uznajemy, że tej kolizji nie było. Co nie było? Człowieku. O! O! To właśnie nic nie stało. No nic się nie stało, to nie było jej, okej? Okay? No do... Ale to ma 2000 niech będzie. Trzy. No to kolizja była i mam nagrane Dobrze, Tak się składa, że z tym wozem technicznym przejdziemy do pomiaru głośności wydechu, proszę pana. Dobra, tej kolizji to wie pan co to nie było. Proszę do wodu oraz odpalić silnik. Proszę pana, tu się nic nie stało, wie pan? Proszę to się, to, to się ni, ni, nic nie stało. Proszę trzymać prędkość obrotową silnika w granicach 3,5 tysiąca obrotów. Już. Stop. Pomiar wykazał 112,5 dB, proszę pana. Czekaj. Okay. Mm, to jeszcze, bo to trzy, trzy pomiary muszę, musi pan wykonać, wie pan? Dobrze. Z drugiej rury, proszę pana. O kurde, to za dużo mi się wcisło. Proszę pana, 118,5 dB. Dobrze, trzeci pomiar, z kolejnej lufy. Ja to z spadłem, chcę zerknąć. Proszę pana, 119 decyberii. O, bo tu ma gas na dotyk, wie pan? To, to który pan chce wynik? 112, eee. 117, 119, który? 119, to, to wie pan co, to to kolizję to ja chciałem też zgłosić za chwilkę i, i do sądu na sprawę skierujemy. Okay. Okej, okay, to sprawdzimy jeszcze grubość bieżnika, czy jest odpowiednia. Jasne. O proszę, to na nie muszę sprawdzać, bo widzę druty na wierzchu. Słuchaj, Zauzerwie pan, to jest nówka nie śmigana, opona. Proszę pana, nówka nie nieśmigala to ona była 5 placów drifterskich wcześniej. Zobaczy pan. Ja tylko po polach driftuję. I to nie swoich. No, widać. Dobrze proszę pana, także tutaj no też za to będzie nam mandat nałożony, z mhm. na nie dostosowanie mhm. opon do ruchu drogowego. Jasne. Ten. Proszę odpaść światła. Oj, niestety proszę pana, widzę ledowość światła, one nie są dostępne w tym modelu oryginalnie, przepraszam A skąd pan, że... też... pan wie, że nie są montowane tutaj seryjnie? Bo ja znam się, bo ja jestem kolekcjonerem takich samochodów, mam resoraki Jasne, yy... a co jeżeli taka, taka, taka lampa ma homologację? Yy, nie dam o to proszę pana, nie sprawdzę tego, naprawdę Dla... A to nie, bo nie jest to dostępne w tym pojeździe Dobrze, także dowód będzie zabrany jakby po trzykroć. Jasne. Proszę pana, stwierdzam, że te lusterka, które ma pan tutaj zamontowane. Co, są za małe. seryjnie? One, one, proszę pana, panu ograniczają się tego. Dlatego, proszę pana, pan mnie nie widział. A co ma lusterko od tego człowieku, że ty mi przez maskę wyjechałeś? Ale pan miał problemy w, ze wcofaniem tu i naprawdę apeluję o zmianę tych lusterek. Ja tutaj w zabranym dowodzie wpisuję właśnie problem z lusterkami. I trzeba zamontować. Te lusterka tu, są montowane żeby... seryjnie, proszę pana, proszę od tego pana, zacznijmy. Trzeba zamontować lusterkę dla osób niewidomych. Tak to, jest ty jesteś odem... nie... to, to ty draigo. jesteś człowieku niewidomy. Jak ty nie widzisz samochodu eee... rozpadnącego. Boże, proszę pana, ja wsiądę tutaj. A proszę wysiąść. Proszę mi pokazać A proszę jest... mi stąd! Proszę pana, proszę mi na kierownicy pokazać gdzie tutaj jest poduszka powietrzna. A proszę mi z mojego samochodu, nie ma, bo nie było montowania seryjnie, to poduszki powietrzne. Brawo. także zamieramy, ja już tu wpisuję wrak... A proszę z mojego samochodu ty śmierdziemu! Proszę pana, e... widzę, że ma pan problem z dostosowaniem prędkości do warunków drogowych w Polsce z racji na to iż... A proszę mi z mojego samochodu pokazuję... powiedziałem! Z racji na to, iż licznik, który pokazuje Panu prędkość, jest w formacie mm, anglojęzycznym ze Stanów Zjednoczonych, proszę Pana, są to mile na godzinę. E, w globalnym dowodzie wpisuje komunikat o potrzebie pilnego przekształcenia licznika na kilometry na godzinę. Więc tu będzie potrzebna wymiana licznika. Z tego co wiem, do tego modelu licznik jaki będzie kosztował w zamienniku kupie zł, więc to nie jest chyba problem dla takiego biznesmena jak pan. Nie. Kolejna rzecz. Kurczę, no zobaczymy, zobaczymy. Opasów pan nie miał, proszę pana, dopisujemy gestówki. No, nie Dobrze, dobrze. A proszę wrzucić kierunkowska z lewy. O proszę! Brawo! Brawo, proszę wysiąść! Mhm. Proszę bardzo, jaki kolor jest, w zdaną? Eee... Wpadający między coś pomarańczowym, e a czerwonym. O! Pomiędzy. Proszę pana! To co najwyżej jest czerwony wpadający w róż? Proszę zobaczyć, jak się na mnie odbija ten kolor! Proszę zobaczyć, jak się na mnie odbija! Jak, jaki to pan musi dzisiaj? No, to teraz widzę buraka, no. Proszę pana, dodatkowy tysiąc. I kolejny powód do zabrania. Wodę, mi No wodę Proszę pana, widzę, że pan... Możemy to zakończyć? Na szybie, proszę pana. Ona ogranicza pana witość, dlatego do pan jest ślepy w tym samochodzie. Załóżmy, że mandat i polecam. Słucha, kolejny, a szyby można mieć przyciemnione w samochodzie z tyłu? Możesz to mieć smowę, człowieku. Nie przyjmuję za to mandatu. Mnie to nie obchodzi. A mnie to, jest to też nie obchodzi. Nie przyjmuję. Nie, przyjmuję, nie przyjmuję za to mandatu. A mnie to nie obchodzi, proszę pana, ja daję panu mandat za A ja nie przyjmuję. Ja go daję. No to od razu do sądu możesz kierować z tym sprawę. Dobra, za co jeszcze ci mam dać? Śmiało, śmiało. się. Słucham? To się wszystko nagrywa, ja do Jarka pójdę. Nie. I co teraz? Strarka perdziarka. Czy mam po Janinę zadzwonić? Dopytam się <słyszi> ciebie. Krawężniczku. Po Jarka czy po Janinę mam dzwonić? No odpowiedz Bezzec. mi to jest wszystko nagrane. Podpisuj tu. Nie, nie przyjmuję mandatu. Ty ich nie znasz nawet człowieku, co ty mówisz. Nie przyjmuję mandatu. No poczekaj do nie Janiny do Jak się nazywasz? Nie przyjmuję. Ale nie powiem. Czekaj, zwołem do Janiny. Albo na głośnik dam. A. Janina pan... Policja mnie zatrzymał, nie chce się przedstawić, w ogóle tu mi wlapia mandat za, za wszystko co się da. Ja eee. się, Dawaj, no, trzymaj. Jak się zwierz, mm. no, nie to. No. Mm. Mm. Zróbmy to. nie to. Zróbmy to. No to. Zróbmy Nie Nie, to. Zróbmy to. Zróbmy to. Zróbmy to. Co tam to. to. nosem burczy! On pod nosem burczy aż mu wargi chodzą. Dobra. Uch. Uch. E, słuchaj Janina, on spowodował kolizję, od tego zacznijmy. E, chce mi zabrać prawo... Zdam ze mną. S tak, dostałem mandat e, za stan techniczny pojazdu za ośmiokrotne przekroczenie prędkości e, Za wszystko generalnie dostałem mandat, traciłem prawo jazdy do doby transferacyjny e, I tu pan się coś do mnie rzuca i kazał mi spier i mówi, że jestem kawał H i... I ten, i w ogóle. Mi się to nie, nie podoba mi się takie zachowanie. Porozmawiaj się z Janiną człowieku, może trochę kultury nabierzesz. Jak się zwierzę! Rafał hraboś Rafał Hraboś. Sta starczy, on gdzieś trochę ogłady przyjmie, ten policjantek. Na razie. No, yy, i co tam? Panie, panie królu, dziejuszu. No, no, ale te prawo, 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 ja ja muszę zabrać. Śmiało! Śmiało! Nagrała po prostu I to śmiało, zabieraj prawo jazdy! Ze Nie mam, nie mam problemu. Co mam zrobić? Z tym nie mam problemu, możesz pan zabrać na 3 miesiące te prawo jazdy, to jakby jest okej. Ale te, proszę pana, mam. Ty, To darujemy sobie. No mam nadzieję, bo jak nie przyjmuję tak czy siak, więc jakby nie wiem, czy chcesz mieć mniejszy problem, czy większy problem. dawaj kwitek? Ej, to zimno ci ci zęby, zęby strzeli... Może... Walo? <grym> Mam ci garści na tuz! już. Dowód do, zostaje. Ja wracam do domu. Dobra, A. A z tym wypadkiem to jeszcze się spotkamy. Frajerku. Ciebie zowie ja naprawdę, za to za za, za prędkość mogę ten mandat przyjąć, no jak zrobiłem źle, ja to wszystko wiem. No ale nie róbmy se kurde jaj, że on będzie mi mandat za byle gówno wstawiał, no bo to... To się has, Człowieku, no... Na rozumie pozamieniał on.